Czy zwierzę może popełnić samobójstwo? No niestety tak. Wydaje nam się to niemożliwe, bo przecież ich głównym celem jest przetrwanie, ale jednak. Mszyce. Dla nich jest to sposób ochrony przed biedronkami. Samobójcza misja mszyc polega na wytwarzaniu trującego izotiocyjanianu allilu, żeby podrażnić napastnika. Niestety jest to nie do przeżycia dla obrońcy. Mrówki brazylijskie. Codziennie kilka osobników z kolonii zostaje na zewnątrz, żeby zamknąć wejście do mrowiska i żadna nie przeżywa nocy. Nie tylko zagrożenie może pchnąć zwierzęta do śmierci samobójczej, ale też samotność. Łabędzie, które łączą się w pary na całe życie, przeżywają prawdziwy dramat, kiedy jeden z łabędzi partnerskich nieoczekiwanie zginie. Osamotniony i zrozpaczony ptak unosi się najwyżej jak potrafi, a następnie rzuca się bezwładnie w dół. Samobójstwa popełniają też gęsi, które są hodowane i sztucznie tuczone. Przy ogromnej ilości hormonów, które się im podaje, przerostowi ulega ich wątroba, co powoduje przeogromny ból. Gęsi uderzają wtedy głową o twarde pręty klatek lub o ścianę i giną. Tam, gdzie woda morska skażona jest metanem, samobójstwa popełniają delfiny. Związek ten zakłóca pracę ich mózgu, one czują, że słabną, wypływają na mieliznę i giną. Podobnie echosondy czy trzęsienia ziemi oszałamiają delfina, który w akcie desperacji płynie do brzegu, gdzie dokonuje swojego żywota. Innym zwierzęciem, które jest zdolne do samobójczej śmierci, jest człowiek. I podobnie jak u innych zwierząt, powodów do autodestrukcyjnych zachowań może być tu wiele. To, w czym człowiek ma przewagę nad innymi gatunkami, to możliwość sięgnięcia po pomoc. Jeżeli wiesz lub przypuszczasz, że ktoś w twoim otoczeniu przeżywa trudne chwile, jest chory, samotny, przechodzi kryzys, nie odwracaj głowy. Pomocy można szukać m.in. przez telefony zaufania 116 111, 116 123. Poza tym na 116 111.pl można też napisać, jeżeli dzwonienie cię przerasta. Trzymam za ciebie kciuki.